Cześć kochani, witam na kanale Zrób to Sam. Pokażę Wam dzisiaj fajny szalik zrobiony z wełny z alpaki. Bardzo ciepły, w sam raz na nadchodzącą zimę. Szydełkuje się go też bardzo łatwo i o włóczce opowiem Wam więcej za chwilę. Wzór składa się z oczek pustych łańcuszkowych i oczek ścisłych, czyli półsłupków. Jak dokładnie zrobić taki szalik, zaraz Wam pokażę. Włóczka, której użyję tym razem, to Neon Pop z wełną z alpaki. Jest to edycja specjalna, składa się w 75% z akrylu, 15% to wełna, a 10% to wełna alpaki, co oznacza, że będzie to bardzo ciepły szalik. Ten motek ma 100 gramów i 180 cm długości. Zaleca się użycie szydełka numer 6 i tak też zrobię. Zaczynam od wyjęcia nitki ze środka. Szukam sobie końca i robię pętelkę na początek. I muszę zrobić łańcuszek z oczek pustych. U mnie to będzie 20 oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 i 20. Widzimy już kolory włóczki, mamy tutaj neonowe dodatki, ale głównie przewija się kolor pomarańczowy, żółty, różowy, czarny i biały. Nitka jest miejscami grubsza, miejscami cieńsza i poskręcana raz mocniej, raz luźniej. Tyle różnych walorów czyni tę włóczkę taką bardzo interesującą. Może też dlatego zdecydowałam się na bardzo łatwy wzór. Na zmianę oczka ścisłe półsłupki i oczka puste, czyli łańcuszkowe. I pomijam trzy pierwsze oczka, wbijam się w czwarte. O, i robię półsłupek. To miejsce z tyłu zostawiam na następny rząd. I wokół tego oczka będę robić kolejny rząd. Teraz robię następne oczko łańcuszkowe, opuszczam jedno oczko na dole. Wbijam się, robię półsłupek i powtarzam. Dodaję oczko łańcuszkowe, na dole opuszczam jedno oczko, wbijam się i robię półsłupek. I dalej tak samo, dodaję oczko łańcuszkowe, opuszczam na dole jedno oczko, wbijam się i robię półsłupek i tak do końca rzędu. Wbijam się i robię półsłupek. I znowu tak samo.
Jestem już prawie na końcu. Mam tutaj jedno oczko, które opuszczam. I wbijam się w ostatnie i robię oczko ścisłe, półsłupek. I już mam gotowy pierwszy rząd. Dodaję teraz dwa oczka łańcuszkowe, jedno dla wysokości, jedno do następnego rzędu. I teraz będzie już bardzo łatwo. Wbijam się w to puste miejsce pod rzędem i zawsze dodaję oczko łańcuszkowe. Omijam na dole oczko, tu omijam i wbijam się pod oczkiem łańcuszkowym poprzedniego rzędu. Dodaję znowu oczko łańcuszkowe, tutaj mam oczko ścisłe poprzedniego rzędu. O tutaj, zaraz Wam pokażę. Tu, gdzie widać mój palec, wbijam szydełko, czyli rzeczywiście pod oczkiem łańcuszkowym. I robię półsłupek. Dodaję oczko łańcuszkowe i wbijam się znowu w to puste miejsce. Najlepiej można to miejsce, w które mamy się wbić, znaleźć szydełkiem. Intuicyjnie. I znowu wbijam się. I tak samo. Jestem już na końcu. To są te trzy oczka łańcuszkowe, które zrobiłam wcześniej i wokół tego miejsca mogę dalej szydełkować. Czyli ostatnie oczko ścisłe, dodaję dwa oczka łańcuszkowe na wysokość, obracam i zaczynam od początku. Zaczynam rząd oczek ścisłych półsłupków. Znowu wbijam się, oczko ścisłe, oczko łańcuszkowe, wbijam się i znowu dwa oczka w górę i tak samo, analogicznie. Dwa oczka w górę i wbijam się i tak doszłam do końca znowu. Tutaj widać, jak wygląda ten wzór. Trochę chaotycznie przez te przeplatające się kolory. Będę dalej szydełkować i pokażę Wam, co mi wyszło na końcu.
No i doszłam już do końca, tyle mi zostało nitki, bardzo niewiele. Wyciągam nitkę, trzeba będzie to jeszcze przeszyć sobie tutaj. Widzicie bardzo ładny wzór. Oczka ścisłe oplatają oczka łańcuszkowe z poprzedniego rzędu. No wzór jest bardzo łatwy i bardzo szybki, szybko się szydełkuje. Właściwie jest idealny dla początkujących. Dzięki temu, że wbijamy się na głębokość, wychodzi nam dosyć ścisły ten ścieg. No mój szalik ma długość 180 cm, odpowiednią, żeby się porządnie owinąć na szyi. I jest bardzo ładny. Mam nadzieję, że podobał Wam się filmik i ten wzór. Jeśli tak, zostawcie lajki, podzielcie się ze znajomymi. Możecie też subskrybować mój kanał i aktywować powiadomienia, żeby żaden filmik Was nie ominął. Do zobaczenia w Zrób to Sam!